Jakbym cię teraz zapytał, co o mnie myślisz, kim jestem, to co byś powiedział? Jakiś tam gość na YouTube, ksiądz, co wrzuca co tydzień swoje homilie. Ktoś może powiedzieć, że fajnie gada, a ktoś, że beznadzieja, nuda. Ale jakbyś mnie znał jeszcze przed tym kanałem tutaj, na przykład ze swojej parafii, to już mogłabyś czy mógłbyś powiedzieć coś więcej o mnie. Jest księdzem w Chicago, ochrzcił moje dziecko, dawał nam ślub, miał pogrzeb mojej mamy. I znów niektórzy mogą mnie nie lubić, innym to będzie obojętne, a też tacy, co woleliby innego księdza. Są też ci, co znają mnie jeszcze lepiej, może nawet zanim zostałem księdzem i wiedzą, co na przykład lubię jeść, albo co lubię czytać, czy jakie filmy oglądać. Znają moje rodzeństwo, moich znajomych, mają mój numer telefonu i znają datę moich urodzin. No i w końcu są tacy, co znają mnie jak nikt inny. Moi przyjaciele, rodzeństwo, moi zmarli rodzice, ludzie, przed którymi nie boję się otworzyć. Oni znają mnie od dziecka, wiedzą, jakim byłem dzieckiem, jakie błędy popełniłem w młodości i z którą dziewczyną się spotykałem. Bo są różne stopnie poznania kogoś. Albo coś tam słyszę o danej osobie, albo osobiście ją znam. No więc nie możesz o mnie powiedzieć za wiele, dopóki nie poznasz mnie osobiście. Wtedy dopiero będziesz mógł, mogła powiedzieć, kim jestem. Ale to nie o mnie przecież chodzi. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zadaje swoim uczniom podobne pytanie, a właściwie zadaje im dwa pytania. Jedno takie ogólne, pyta, co inni myślą o mnie. A oni odpowiedzieli, jeden za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Ale zaraz po tym Pan Jezus zadaje im o wiele ważniejsze pytanie, takie bardzo, bardzo osobiste. A wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. A co ty byś odpowiedział na takie pytanie? Tak, ty. I twoja odpowiedź może być taka też bardzo ogólna, jak pozostałych apostołów, że Jezus to znana historyczna postać, to ten człowiek, co często widzę wiszącego na krzyżu, ten, o którym uczyłam się na religii, czytam o nim w Biblii, miał niezwykłą moc i czynił cuda. Możesz o nim powiedzieć bardzo wiele, może znasz nawet na pamięć wszystkie Ewangelie, ale to mu nie wystarcza, bo nie chodzi o to, co inni o nim mówią czy piszą i nie o to, czego się o nim nauczyłeś, ale kim on jest dla ciebie, co ty o nim możesz powiedzieć. Czy jest twoim przyjacielem, twoim Bogiem, Panem, kimś, kto jest bardzo blisko, kogo znasz bardzo dobrze, ale też pozwalasz jemu poznać siebie. Czy jest w centrum twojego życia?
Nieważne, co inni o nim mówią, ale ważna jest twoja osobista relacja z Synem Bożym. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.